Siemanko, z tej strony Pietrasek, a to kolejny odcinek z serii 7 Days to Die na modzie Wild West. Mamy zaraz zadanko do zrobienia w nocy, naprawienie agregatu prądotwórczego. Akurat ostatni odcinek skończyliśmy, tak jak się wieczór zaczynał, więc stwierdziłem, że akurat będzie na kolejne zadanko w nocy. A że w nowym miejscu będzie, no to myślę, że warto zobaczyć. Zresztą tutaj każde zadanko jest o tyle spoko, że tutaj większość tych lokalizacji jest całkiem nowa, więc nawet jak jest jakieś najzwyklejsze, najzwyklejsze, nudne zadanko, to i tak fajnie pojechać i zobaczyć, co tam fajnego jest. O, widzicie, tutaj już skrzynie na zewnątrz od razu czekają. Warto sobie zebrać przy okazji. To nie jest chyba budynek naszego zadania, ale kurde, jak stoją skrzynie, to żal nie brać. O, a to jest bardzo fajna herbatka, bardzo nam się przyda. Kurde, mam kupę rzeczy, nie odłożyłem. Miałem poodkładać i zapomniałem. Dobra, to odłóżmy. To nie, to mi się nie przyda. To można by w końcu było wodą napełnić. To odłóż, to odłóż, to odłóż, to odłóż, to odłóż, to odłóż, to odłóż. To też, to też, to też, to też, to też, to też. A, już pełno. No, trudno, dobra. Wypijmy coś? Nie, nie ma potrzeby, jestem najedzony, napity. Dobra, podjedźmy do tego zadanka. Zobaczmy, co to. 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 O, storage, jakiś magazyn. No, takie małe, niepozorne. Zbierzmy sobie cemencik od razu. Jak już tu tak stoimy, to przełóżmy od razu na kunia. No dobra. Przeładowane? No to chyba wjeżdżamy. Jak do siebie. No i pyk. O, jaki dziwny dźwięk. Dobra. No, ciekawe. Co to w ogóle jest za lokacja? Jest podpisane, tak z ciekawości? <clears throat> Wild West Station. Arramus. Nie wiem, jakaś stacja. To niby ma być. Ej, no co jest? O, mamuśka. Dzień dobry, pani mamo.
Co ty tak szalejesz od razu? Nie wie, czy ma wstać, czy się położyć? Ty, gacie ci wyłażą, kobita. O, tam widzę Pietera. Chodź, oddaj głowę. Gdzieś, a, tu stoi. <laughs> Po cimku. Muszę pamiętać, żeby zapalać to światło, bo tak jak wspominałem, u mnie jest ładnie, elegancko na ekranie, a potem na nagrywkach się okazuje, że cimno. Muszę chodzić z tym światłem. O, jak pięknie. Przeciwpancerna amunicja. Daje się znacznie więcej obrażeń pancerzono. Wytwarzaj przeciwpancerne, pewnie. Tych książeczek od strzelania to już też chyba mamy całkiem sporo. Oj. Coś do mnie biegnie? Łucznictwo, igła i nitka. A gdzie są te do strzelania? Łowca z włócznią. Nie to. Gdzie? To też nie. Strzelec pit. Dużo to my nie mamy. Dobra, lecimy dalej. To my tu. Dobra, wykopmy to. Od razu. Żelazny bełt to trzeba zebrać. O! Siema. Ej, kurna. Znowu tekstury. Warsztacik to myślę, może byśmy rozkręcili, co? Muszę telefon wyciszyć, bo żeby mi tu zaraz nie zagrało coś. Już, dobra, czekajcie, już. Dobra. I co? Wszystko? No to jeszcze mogę rozkręcić. A to mogę wykopać. No to daj. Wykopiemy. A co tu za śmietki? Dosłownie śmietki. Żebym to naprawił. Dobra, chyba na górę. O, to też by się przydało naprawić. Bo zaraz będzie dziwko. Ej, tam są fajne śmietki. Zazwyczaj w tych śmietkach faktycznie są śmietki, ale czasami, nie powiem, zdarza się coś trafić fajnego. Powiem wam, że warto zbierać takie nie wiadomo co. Mhm. Na bank tu coś musi być. O, jest mamuśka. O ty, skąd tu się tu wziął? To tak jeszcze po cichu. Ja pierdzielę, ale się zaczął... Ale się zakradł. O skubany. Tak trochę creepy nawet. Gdzie tu... Co tu się... Co tu nam się przewala, co? Ciągle coś łazi.
Powiem wam, że to tak brzmi, jakby tam jakaś mini horda była. Za drzwiami. No, tak trochę, kurde, strasznie, no. Ja sobie tu po cichu siedzę, za bardzo nie rozrabiam. A tam jednak jakaś awantura się dzieje. Ale wiecie co? Punkty bym rozdał, mam 2 punkty, no to... Poziom 7. To też? No to też. Moglibyśmy sobie to do poziomu... Do 7 to nie jest aż tak drogie. Zmaksować. Będziemy mieli tutaj... O. Pieter. Kurde. Nie, mamuśkę. Mamuśka gorsza. Jakby się jednak zachciało im obudzić. Jeszcze ktoś tam jest, ale nie widzę. Gdzie on tu żyje? O, patrz! Się przebudził. O, o. Kurna. Dobra. Drewniane krzesło. No nie potrzebuję. Ale tam się... Co tam się dzieje na tym dole? Chyba tam wyjdę, powiem wam, bo... Co to jest za awantura? Ty, to one w drzwi nie walą, a więc w co one tam walą? Nie, coś niemiło. O, teraz się uspokoili? Dziwne rzeczy, powiem wam. Jakieś nocne awantury między zombiakami. O. No, poczytajmy. To przeróbmy, to przeczytajmy. Czy tam kurna... Gdzie jest agregat? Tam gdzieś dalej jeszcze. Ale łeb wystawił, o, o. Nie bij. I w klatę. No sorry, kadłubek, ty nawet w nocy nie jesteś za specjalnie... Za specjalnie groźny. Niestety. Dobra, co my tu mamy do zebrania? Plecak. Pewnie. Herbatkę? Nie, nie ma co pić. A tu bełcik niezebrany. Co tam stąd widać? Co za awantura była? No średnio. Może bym tu na dach wskoczył jeszcze. Coś tu jest? Do flaga jakby handlarza. Ciekawe, co to był za budynek.
A ciekawe, czy ja do tego mógłbym tłumik założyć. To by było fajne. No, trochę szkoda mi z tego zdejmować. Ja na razie nie będę zdejmował. To jest taka broń po cichu lepsza w sumie. Chociaż kuszę mam po cichu. Ja się nie mogę zdecydować. Kto, gdzie, co? O kurde. Co ja obudziłem? W tej chałupie coś pobudziłem. Bo ja pierdzielę. Czy to też jest budynek do tego zadania? Gdzie oni się tam prują? Ja im pomogę wyjść. Nawet. O kurde, siema. No, wstawaj. Dostaniesz jeszcze pałeczkę. O, nie trafiłem. Urwę łeb? Nie urwę. O. No, w sumie w taki bezpieczny sposób sobie zrobimy porządek w chacie. Trochę to na okrągło. O, feralna. Tyk. Bąk. Gdzie jesteś tam? Bąk. O, jak z wyskoku mnie! Skubana. Chodź tu, wstawaj, jeszcze raz dostaniesz. Bąk. Już? Na to wychodzi. Ale jeszcze obszar nie jest wyczyszczony. Z tego co widzę. Oho. Jeszcze pies, ale to pies nie jest z zadania. To chyba tak z obok. Bo nie ma kropki czerwonej. Kaloryferek rozkręćmy, no pewnie, że tak. To wykop. Będzie na ulepszenie bazy. Chociaż bazę i tak mamy dość mocną jak na początek gry, tym bardziej, że działa to moje ustawienie, że one tak nie niszczą tej bazy, tylko tak w kółko latają. Ups. Czego się budzicie? Dla ciebie pałeczko. Co to tam się wszędzie tarabani, jak mnie to denerwuje. Ja lubię mieć spokój, jak sobie robię zadanko, a nie awantura taka. Skrzyneczka na listy. Można to rozkręcić? No tak średnio, ale rozkręciłem. O, to jest dobre. Z tego fajne rzeczy wypadają. Tych sztucznych sejfów. Zegarek. Kaloryferek. Papier. Dobra, dawaj papier. Z tego polimery tak.
O, nagrody coraz lepsze widzę. O, torba. No, takie. Na handel co najwyżej. Kogo tu nie ma? A byli, ale ja już zrobiłem porządek z tamtej strony. <laughs> Czyli tylko nagroda nam została. No i pięknie. Piękne rzeczy. Ciekawe, czy mam kurna wytrychy. Tyk. Czy coś się bije? O, jaka elegancka maseczka. Ale mój chleb lepszy, bo mobilność ma większą, wytrzymałość i hałas mniejszy, a tylko troszkę ma gorsze te. O, się tam prują. Dobra, otwórzmy skrzyneczkę. Średnio. <clears throat> Średnie rzeczy powiem. Dobra, jeszcze safe nam zostanie do otworzenia. Zaraz zobaczę, czy mam wytrychy. Pójdzie wytrychami? Kurde, nie pójdzie. Dobra, zobaczmy jeszcze, co jest na górze. Na górze będzie troszkę kopania. A, w ogóle tam jest dalej agregat. A, bo to jeszcze się ciągnie to zadanie tam. Kurde, ja już myślałem, że to może końcówka. No to nie. Kolejny. O, tego chciałem, tak jest. Ej, a ja to miałem. Kurde, ja cały czas miałem szczęśliwe gogle? Nie wiem, ale patrzcie, mamy lepsze szczęśliwe gogle. Plus 4. Bardzo fajnie. Bardzo korzystnie. Wypijmy sobie herbatkę. Tam troszkę wytrzymałość będzie mniej leciała. O kurde. To się zdziwiłem teraz troszkę. Kto to? Wow! I słyszę ptasiora zakichanego. No chodź, chodź. A nie, to nie ptasior. Myślałem, że to może ptasior. Kurde. Dobra, idę z wami porządek zrobię. Mam pigułkę? Witaminki mam. To mnie jakby co te ptasiory nie zaraził. No, który? Chodź. Kogo ja tam jeszcze obudziłem? Na dole coś jest. Dobra, idę safe, bo w końcu zapomnę o tym sejfie. A, jeszcze tu. <laughs> Ciągle coś, no. Dawaj materiały, idziemy safe łupać, bo to nie ma czasu na pierdoły. Nic tu więcej. Nic tu więcej. Gdzie to tam się poruje? O, tu coś jeszcze jest.
Ani chwili spokoju, no. Gdzie to? Jakby tu za drzwiami? Ale to nie mogę otworzyć. W metalu to jest. Jakbym jedno uchylił. Chyba tym by było szybciej, co? Otwórzmy i zróbmy porządek z tymi dwoma łachmaniarzami. Tu, zapraszam. Ej, to nie tu. Może jeszcze wyżej? Niżej? Ja nie wiem, gdzie oni są. No jest... Tu ich nie ma. A tu są. Co za gnoje? Skąd wyście się tu wzięli? Skąd wyście się tutaj wzięli? To nadal nie jest wyczyszczone. Ciekawe. Dobra. Drobne łupanko i zaraz jestem. Okej, mamy. I popatrzmy, co jest w środeczku. Kurde, co to? Kontrakt. Eliminate Toy Soldier. O ty! The contract issued by the Wild West Settlement. 50 zabawkowych żołnierzy? Of any kind for 2 skill point, 10 tysięcy, jak za 5 tysięcy monet. They can be found everywhere, but have been spotted in abundance at the rundown fort. Ooh. Can be eliminated. Additional contract can be found in wall safes, desk safe and gun safes. Dobra. Dawaj ten kontrakt. O, nowe zadanko, lubię, lubię, lubię. Zabić 250 żołnierzy, ale to tak gdziekolwiek możemy ich zabić. A, to jest takie zadanie, które robimy w międzyczasie, ale zobaczcie, ile expa dodatkowego. Przez te premie moje, co ja mam do zadań. 8000, jakbym dostał 10. A że mam 80% więcej, to 8000 więcej. Przydałoby się 100 więcej, no ale nie dam 3 punktów. Nie dam. Idziemy. Idziemy na górę dokończyć to zadanko. Dobra. Tutaj coś, a skrzynia. Ten piec to jest chyba ten agregat. O kurde. Powoli jestem pełen, kurna. Do konia muszę się iść przeładować. Niestety. To to? Tak. Kręć, kręć tam korbą. Dawaj, dorzuć do pieca. O kurde, obudziłem chłopaków. Dobra, sami przyjdą, nie będę ich szukał. Dawaj, kręć korbą. Więcej wungla. Pięknie. Jest. Pytanie teraz, gdzie są ci? Tu się skądś gdzieś jeszcze idzie? Chyba tu, co?
Mhm. Co to? Skąd to takie awantury? O kurde! Nie żyjesz? Uś. Patrzcie, tu jest jeszcze cała chałupa. Dobra. O, kadłubek. Dead. Jak dla mnie to tam jeszcze coś powinno być. Ale nie ma. Coś tam chyba w tym bunkrze niby jakiś, kurde. Takiej nudnej miejscóweczki robi się całkiem ciekawa. Fajne nagrody. To zadanko ciekawe. Kurde. Za dużo rzeczy. Mogę coś wyrzucić całkiem niepotrzebnego? Kamień. Dobra. No, weź to. O kurde. Stuwa. O, co? O. Zadanie <laughs> wykonałem. No i pięknie. No, otwórz tą torebkę. Dobra. No to musimy się zastanowić. To mogę rozłożyć? Mogę. Glinę wyrzucić czy szmatki? Glinę czy szmatki? Glinę sobie można nakopać. Teraz zobaczmy, co jest lepsze. No to jest lepsze, kurde. Dawaj. Tylko że nie mam miejsca, dobra. Wyładujemy się i wtedy zacznę tą broń roztwierać. O. Nie, faktycznie metal. O, kojocik, to go dawaj. No sorry, kojocik. Czy jest tu wyjście jakieś takie normalne, żebym do konia mógł pójść? Gdzie jest mój kuń? Kurde, to wszystko za kratą. Jak ja mam stąd wyjść? Jak się stąd wychodzi? No ja tu muszę podjechać kuniem, no. Może tu? No. <laughs> Tak to jest. Robią kraty za 10 tysięcy, ale obok ściana z drewna po 500. Ugh. Zmęczony chłop. No, otwieraj. A nie jednak, czyli tylko te wstawki były. O, no to jak ja mam stąd wyjść? A to jest 100. Co ja rozwaliłem? Dobra, powiem wam, że muszę pojechać po konia, no bo nie wezmę nawet tych rzeczy stąd. Tutaj górą wyjdę. O Jezu, przeciążony, przemęczony. O Jezu. Podjedziemy tu koniem, ja sobie po prostu wejdę o tak. Kurde, znowu, tu takie widzę, te lokacje są na zasadzie ciągu budynków, w których się robi parę zadań, znaczy robi się jedno zadanie w paru budynkach naraz.
Jest tu coś? O. Przeczytajmy. To weźmy. Ledwo chłop idzie, ledwo idzie. Ale musimy tam podjechać, bo nie daruję, tam za dużo rzeczy jest. O. Dobra. Trochę lżej. Dobra. Hamuj, hamuj. O. Dobra. Skakuj mi na górę. W sumie nie musiałem tam stawiać. Dobra. No i rozkręcamy imprezę. Kawiereczka. Tyk. Wszystko na złom. Dobra. O. Cześć, awanturna. Coś jeszcze? Muzyczkę sobie włączmy do tego. Ty, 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 ty. Szabrowanie w rytm muzyki. La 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 la. Elegancko. Co tu mogę otworzyć? Ty, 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 ty. Tak, to można robić zadanka. Ciekawe, czy ten fortepian to ściąga zombiaki. Tak biegną, ale w sumie mogą też biec, bo ja tu po prostu hałas robię. Kładź się. O. Nie wstawaj. A miałem ulepszenia do broni wyciągnąć. Kurna. Czasami jest tak, że jak broń ma za dużo opcji, to ten przycisk modyfikuj dopiero jest widoczny, jak weźmie się go na pasek. Tak to niestety jest. To mogę tu dać tylko? A, jeszcze to. I to. Dobra, pięknie. Przeładuję. On trochę się też szybciej przeładowuje niż tamtą broń. Jezu, zaraz będziemy musieli tutaj jeszcze... To wygląda, jakby to coś miało być. Podejrzane. Dziwne. Nie wiem, co to. Też jakby wejście? Krata. Dobra. Ty, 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 ty. <laughs> Szabrowanie w rytm muzyki. Wszystko? Coś tu jest jeszcze ciekawego? Mogę to rozwalić? A te to wezmę. Dobra. I co? I sekundka, bo muszę w takim razie znowu skrzynię chyba rozwalać. No a jak? Nie, chyba że mam wytrychy. Nie mam. Dobra. Zaraz jestem. To patrzcie, co mi się tutaj zleciało. Mała imprezka. Jeszcze nie zdążyłem skrzyni otworzyć. Ale że mi się tutaj chłopaków naleciało i dziewczyna, to musiałem zrobić małą przerwę.
Bo to wygląda, powiem szczerze, jak mini horda. A że jestem w tak opancerzonym dobrze miejscu, <laughs> to w sumie to oni mogą mi naskoczyć. A dla mnie darmowy exp. Patrzcie, ile tam tego jest. Chodźcie! Uhu! Uhu! Cześć, mamuśka. Kurde, darmowy exp. O, i torba jeszcze jest. Dobra. Piękna sprawa. O, tam mamuśkę jeszcze ustrzelimy. Aha, kurde. Bym się zdziwił, jakby była jakaś awantura. Headshot. Wszystko? No, wychodzi na to, że wszystko. Dobra, bronię przeładuj. Żebym nie chodził nie z przeładowanymi. Idziemy rypać dalej, zaraz wracam znowu. I fajno, mamy. O! Żetony księcia. Jeśli idzie szukać na pieniądze dosłownie porzucone na ulicy. Bardzo fajne, bardzo fajne rzeczy. Czy to już nitkę to ja sobie mogę gdzieś wrzucić? O, tu mógłbym pewnie. No jak? Bardzo fajnie. Tu chyba nie mogłem zresztą nawet. Pewnie we wszystkie pancerze da się tą nitkę rzucić. Dobra. Myślę, że możemy stąd uciekać. Bardzo tutaj na psuły? No w sumie to ledwo co. Dobra. Wychodzimy tak jak weszliśmy, bo nie będziemy się przebijać bez sensu. I na kuń. I do handlarza. Akurat oddać zadanko. Już jest otwarty. Bardzo nam czasowo się dobrze złożyło. A jeszcze bardzo fajne zadanko. No już na trzecim poziomie to te zadanka już zaczynają się robić ciekawsze, chociaż były takie ze dwie lokacje ostatnio dość nudne. Ale przynajmniej tych zombiaków już jest więcej, już coś się dzieje. Te lokacje są dłuższe. No i lód jest dobry. Dobry lucik nie jest zły. Ciekawe, co teraz dostaniemy w nagrodę. Mam nadzieję, że coś korzystnego. Wjeżdżaj tam. Z buta wjeżdżam. Oj, oj, oj. Kuniem zahaczyłem. Trzeba kunia naprawić. Napraw kunia. Czy ja coś z niego będę sprzedawał? No w sumie to nie. Tak jak mówiłem, będziemy chodzić na handle, jak już więcej rzeczy się nazbiera.
Well, howdy. Here you go, friend. Whatever you need, just say the word.
Reflektor terenowy pojazdu. A to coś już to przeczytałem, to ulepszenie. O, klucz, bo do stołu był mi potrzebny. To. O tak. Jakaś robota kolejna. O, ta jest blisko.
Can you do me a favor?
Duke Patrol. Uuu.
Brilliant.
I guess this
Dobra, jedziemy do bazy się chyba rozładować. Może ten warsztat zrobię. Myślę, że tyle. Dobra. Na dzisiaj kończymy. Dzięki, że wpadliście. Zapraszam na następne odcineczki. Bajo jajo. Na razie.